Odkąd na rynku pojawił się nowy mały VTX do HD0, jest boom na łupy z HD0. Ja sam mam w tym momencie już dwa, z czym jeden oryginalny Mobula 6, a jeden, który zbudowałem sobie sam. Jest to miks części BetaFPV i Happy Model i oczywiście VTX HD0. W moje ręce wpadł ostatnio Meteor 75 na Walksnailu i bardzo chciałbym móc przetestować go również na HD0. No, więc postanowiłem, że sobie zrobię Meteora 75 HD na HD0. Tego nie demontuję, bo to jest bardzo fajny dron i absolutnie jakość obrazka jest nieporównywalna na korzyść tego, ale że to jest łup, a łupa się buduje 20 minut, to ja sobie po prostu zbuduję od nowa Meteora 75 na HD0. Bo czemu nie? W tym odcinku buduję drona, więc będę posługiwał się hasłami typu VTX, All in One, Props in, Props out. Jeśli chciałbyś wiedzieć, co to znaczy, a nie wiesz, jesteś bardzo początkujący, to dla takich osób przygotowałem kurs krótki, tani, w formie wideo, link w opisie. Autoreklama. Rama oryginalna. Kanopka jest nowa, oryginalna. Oczywiście uzbroję ją w niezbędne rzeczy podwyższające jej wagę i zwiększające jej zajebistość. O, mam tutaj też all-in-one. Dokładnie ten, który montowany jest w tym łupie. F4, 1S, FC, Serial Express LRS. A tu, jeśli mi pamięć nie myli, są silniki. I też są to te oryginalne betowskie 1102, te nowe, te ładniusie. Tył ramy mam tutaj, silniki tutaj, all in one w ten sposób. Tu będą złącza silników, czyli tak. Ciekawostką jest to, że ta płytka została zaprojektowana pod płaską antenę, tą flat antena, ale działała ona tak chusteczkowo, że Beta postanowiła przylutować tutaj kabel. O tym, jak to źle działa, możecie słyszeć w kilku filmach, w których ludzie latają, testują te drony, ponieważ często jest dość szybkie telemetry lost. I u mnie też tak było w moim testowym Walksnailu, przy czym tak to jest, jak się testuje modele przedprodukcyjne.
Zgłosiłem, powiedzieli, że będą wysyłać te rzeczy z taką antenką właśnie lutowaną w to miejsce i że rozwiąże to problem. Faktycznie wymiana tej anteny rozwiązała problem na dobre. Jeden powie, to ja mam lutować w nowym IO, a ja ci powiem, ty już nie będziesz musiał, Chińczyk to zrobi za ciebie. A tak poza tym to FPV, bracie. No właśnie. Właśnie. 2, 3, 4. Tył jest tutaj, złącze jest tutaj, czyli idziemy w ten sposób. No i cyk. AIO zamontowane. No dobra, jeszcze chwilkę. Teraz silniki. Gdzie mam śrubki? Tutaj. Najważniejsze w montażu takich silników jest to, żeby nie użyć zbyt długich śrub. Za długa śruba spowoduje, że wwiercimy się w uzwojenie. I to nie jest usprawiedliwienie, że ale do tych silników dostałem takie właśnie śruby. Co z tego? W Twoim obowiązku jest to sprawdzić. Te same silniki mogą być wykorzystywane w bardzo różnych dronach. Karbonowych, które będą cieńsze. Takich właśnie z plastiku jak ta rama, które będą ciut grubsze. I to, że tutaj do tej ramy ten silnik akurat montuje się idealnie na dołączonych śrubach, nic nie znaczy, nie świadczy o tym, że to jest jedyna idealna śruba, nie świadczy o tym, że to jest poprawna śruba do montażu tego silnika w każdej innej ramie. Jeśli zamontujesz to i przewiercisz się na wylot, uszkodzisz silnik, no stary, to tylko i wyłącznie twoja wina. Nie ma, że nie wiedziałem. Ups.
To jest dość prosta i szybka robota. Nie pomyślałem, że zaraz czeka mnie lutowanie, bo tak naprawdę nie mam nowego VTX-a. Też praktycznie, jak tak sobie o tym pomyślę, nie opłaca mi się trzymać dwóch rodzajów baterii, więc po prostu rozbiorę Mobulę szóstkę. Z tego powodu, że tam mam konektor PH2.0, baterię 300 mAh, a w innych małych łupach, czy ogólnie 1S-ach, bo ten HX115 absolutnie nie jest łupem, wykorzystuję baterię 750 z pakietem, z konektorem BT2.0. Także ten też będzie latał na właśnie tych pakietach, chociaż również na 450, tak jak producent sobie to wymyślił. To też tak zostanie. Też będzie opcja polatać. Także maszyna losująca oraz zdrowy rozsądek podpowiadają, że należy rozebrać Mobulę 6. Możliwe, że tylko tymczasowo. Zobaczymy. Tada! Także ciebie, kochanieńka, demontujemy. Najpierw 4 śrubki trzymające VTX i kanopkę. O, lekko ta rama mi już pękła. Teraz, żeby tylko pamiętać, góra kamery jest tutaj. Czyli tutaj konektor jest u dołu kamery. Śrubka do kamery raz. Śrubka do kamery dwa. To odchodzi, to trzeba odlutować. Lutownica.
Smaruję sobie przewody fluksem, żeby ładniej mi odeszły. A lutownicę rozgrzewam do 350, tak pi razy oko, żeby to były bardzo szybkie dociśnięcia i odlutowania. Cyk, cyk, cyk i cyk. Powtarzam cyka. Szybko i bezboleśnie. No teraz trzeba tutaj znaleźć właściwe pady. G I O T2 R2. O, by nic nie było z tej strony. Nie, no chyba nie ma. Jednym z pierwszych kroków powinno być to, żebym sobie znalazł schemat połączenia, czyli rozpiskę padów na tym all-in-one, którego będę tutaj używał. A tym się jeszcze nie zająłem. I tam pewnie będzie informacja, jak przylutować tego VTX-a, pod które pady i jak to skonfigurować. Meteor Series 75 HD0. Wi-Fi, antena, motor, motor. I jest piękny schemat. RXTX. Tylko 4. Bez Smart Audio. No okej. Skoro tak mi każą na stronie internetowej, no to Smart Audio na razie żegnamy. Dziękuję. Do widzenia. GND i plus 5 jest tutaj. Szkoda, że są takie malutkie. RXTX. Tu jest GND. A tu jest plus 5.
TX do RX, czyli do niebieskiego. A zielony idzie obok śrubki. No tutaj. No i już. Szybciej, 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 szybciej. No to pozostaje mi teraz włożyć tutaj kamerę i tutaj przykręcić, bo tu są punkty montażowe na VTX-a. Dlatego zostawienie dłuższych tych przewodów ma tak naprawdę dość, dość spory sens. Fajnie byłoby mieć jakieś pole do manewru. Śrubka raz. Wchodzi. Śrubka dwa. Wchodzi. Pamiętam, żeby przewód był tutaj od dołu, żeby kamera nie była do góry nogami. No i teraz antenę sobie wysunę tędy. To były śrubki z VTX-a chyba, nie? Jedna, druga. A przykręcę na 3, niech będzie jak z fabryki. Nie kombinujmy, nie dziadujmy o pół grama. Zresztą dziadować o pół grama, jednocześnie mając przyłbicę. Bez sensu. No i pozostało mi teraz to przykręcić na miejsce. Tu jest jeszcze jakiś komplet śrubek. Wolałbym czarne niż srebrne. No ale zużyłem, więc będą srebrne.
Tu raz. Tu. Dwa. Tu trzy. Idzie, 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 idzie. Nie widzę. Siostro, gdzie jest dziurka? Weszło. A 4 od dołu. I tu wymagana jest jakaś dłuższa śrubka, bo to na pewno tutaj. Chociaż, kurde, nie ma gdzie wkręcić. Czyli zostaje na 3. Ekstra. <laughs> Nie mam czarnych? Przecież miałem gdzieś. I tutaj jest 4. Pozostało skonfigurować dwie ostatnie rzeczy, przy czym skonfigurować. Wgrałem tutaj teraz CLI ze strony BetaFPV, ponieważ wszystko połączyłem zgodnie ze schematami, także powinno nie być najmniejszego problemu i to po prostu powinno ruszyć. A następnie wgram w ten odbiornik swoją frazę bindowania. To też nie będzie problemu, bo mam soft skompilowany już od kilku tygodni ten sam, więc odpalę go, poczekam, aż zacznie nadawać sieć Wi-Fi, połączę się z komputerem, 5 minut i gotowe. BetaFPV Meteor. O, tu jest soft, błąd. CLI Meteor Walksnail, CLI Meteor HD0. Jest. Połączony. Meteor 65 Pro. No nie, proszę Państwa, ale to już zmienimy całością w CLI. Kopiuj, wklej, go!
Meteor 75 HD0, PIDy ustawione, receiver Crossfire, zgadza się, tryby. Na jedynce ARM, Angle Horizon. OK. Disconnect. I teraz połączymy się z Express LRS-em. ATZODFPV. Tu mam swoje softy. One są już skompilowane z moją frazą ATZODFPV. Poczekam więc, aż się połączy tutaj z odbiornikiem. Jest. Tu jest 2.4 RX. Zgadza się? Tak, zgadza. Update. <laughs> To już ten plastik zaczyna, może nie to, że śmierdzieć, ale definitywnie czuję, że jest to tworzywo sztuczne. No ciepło, grzeje się ten VTX. Internal, internal. Ok. Biorę jakąś batkę. Ona nie jest do końca naładowana, ale to w tym momencie nie jest jakoś ultra istotne. Jedyne, co bym chciał zrobić, to to oderwać od ziemi. Połączyło się. No nie gadaj, że jest props in. No props out. Ale w takim razie jeszcze zmienimy kierunki silników. Go, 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 go. Motors order, I understand. Start. Ten. Dobrze. Dobrze. Save.
Motors Direction Individually. Jedyneczka. Dobrze. Dwójeczka. Źle. Teraz dobrze. Trójeczka. Źle. Dobrze. Czwóreczka. Dobrze. Lata. No, że mi się rozbił, ale lata. Każde delikatne puknięcie w przeszkodę powoduje, że tracę obraz. Ja wiem. Wystarczy nie pukać w przeszkodę. Ale ja mam inny pomysł. Zrobimy to w ten sam sposób, jaki było to ogarnięte w Mobuli. Czyli zasilanie nie będzie z 5 V, zasilanie będzie z VBAT-u. No i pięknie. Kabel od anteny przeciągnąłem jeszcze do przodu, żeby nie leżał idealnie między dwoma płytkami, bo a nuż widelec, coś on tam też może zwierać. Po co ma to robić? Po co ryzykować? Niech se wystaje gdzieś tutaj z przodu. To i tak nie jest dron do latania na dalekie odległości, a te kilkadziesiąt czy tam kilkaset metrów w zupełności wystarczy. Teraz nie dotyka na pewno. 4,27, 4,07, a ta ma ile? 4,27. Biorę dużą. Niewiele brakuje, żeby ta bateria się zmieściła w oryginalne saneczki, ale się nie mieści.
Więc polecimy w ten sposób. A, obraz jest. Tu gdzieś jest garnek z olejem, pamiętamy. No, także jest zbudowany w 20 minut. Może ja tego materiału nawet nie potnę i tak go puszczę. 20-minutówkę. I tak obejrzę to tylko wariaci, nie? Dobra, ładujemy i idziemy jeszcze zrobić jakiś oblocik, mimo że cholera dość mocno wieje.
W tym odcinku na tyle. Tego drona i tego, i Walksnaila i HD0 możecie kupić w moim sklepie. Nie są to tanie łupy, ale co ja poradzę. Ale są fajne. I nie będę ich budował. Budował będzie je, czy już je zbudował, bo dotarły, pan Chińczyk z panią Chinką. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!